Jesień przyszła nieubłaganie, zima coraz bliżej, zaraz będą mrozy, a to najwyższa pora, żeby zająć się przyczepą i zabezpieczyć ją przed mrozami, żeby tutaj nic się złego nie stało. Witam Was w ten niepiękny, nieciepły, niesłoneczny, jesienny poranek. Pierwsze co, to wyjdę na zewnątrz i ogarnę tematy zewnętrzne z wodą. Spuszczę wodę. Zrobiłem sobie tutaj taki kranik, żeby nie trzeba było za każdym razem rozbierać kanapy, gdy chcę spuścić wodę ze zbiornika. A drugą rzeczą, którą trzeba opróżnić, jest zbiornik toalety. I tu mamy taką rurkę. I trzeba ją przechylić i wypuścić całą wodę. Tutaj jest czysta woda, więc nic złego się nie stanie, jak spuszczę to na trawnik. Trzecią rzeczą, jaką muszę zrobić z wodą, to opróżnić boiler i instalację wodną, ale do tego celu muszę już niestety zdemontować łóżko, bo boiler jest tam pod łóżkiem. No dobra, udało się rozebrać łóżko. Tu mam zbiornik wody, tu mam termę. W termie jest zapewne woda. Tu są dwa kurki. Jeden jest na dole, żeby woda spłynęła, a drugi jest odpowietrzanie. Słychać, jak wypływa woda teraz pod przyczepę. Zostawimy to otwarte. Zobaczę jeszcze, czy stąd wszystko wypłynęło. No nie, trochę, trochę zostało. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Jeżeli chodzi o toaletę, to ostatnio jak wyjeżdżaliśmy z kempingu, to zbiornik dokładnie umyłem. Tu już słychać, że nie ma żadnego płynu. Ja to zostawię otwarte, niech to sobie odparuje. Jeszcze zrobię taki motyw, że do spłuczki wleję płyn chłodniczy samochodowy, tak z pół litra, i przepuszczę przez tą pompkę, taki do tam, nie wiem, minus 30. Niech sobie przeleci przez tą spłuczkę i wtedy będę miał gwarancję, że tej pompy nic nie rozsadzi. Żeby była względna wentylacja, To zostawię <clears throat> kratki otwarte. Tu mam jedną w łazience. Drzwi będą rozszczelnione, a druga jest na dole w drzwiach. To też zostawię otwarte. Niech tutaj jakiś mikroprzewiew będzie, bo w tej chwili jak pada deszcz, o, jest 12 stopni ciepła i 83% wilgotności. Wsadziłem z rękę do tego zbiornika, to tam nie ma dużo wody. Tam jest jakiś milimetr, dwa, tylko tak się odbija ta woda. Więc zostawię to otwarte. Niech tutaj sobie paruje, mrozów jeszcze nie ma i pewnie nie będzie przez najbliższe kilka dni. Zobaczę za tydzień, jak to wygląda, może po prostu odparuje cała ta woda stąd. Jeszcze włączę krany. Włączę krany, jak włączę pompę. Zobaczymy, czy coś tu słychać, pompa na sucho chodzi. Dobra, krany zostawię otwarte. Jeszcze w łazience puszczę. Tam słychać, że się jeszcze coś ścieka na dół. To tak zostawimy. O, jak te krany odkręciłem, to chyba wróciło trochę wody, bo słychać teraz, jak tam zaczęło jeszcze cieknąć, albo to z tej termy. No to widać, że to terma się opróżnia z wody. <clears throat> Na szczęście koło przyczepy mam studzienkę kanalizacyjną i cała ta woda mi tutaj leci do tej studzienki. To jeszcze zrobię tak, że wyłączę pompę i te krany zostawię otworzone w środkowych pozycjach, aby nie robiło się podciśnienie i nie trzymało tej wody. O, to teraz będzie tu odpowietrzenie i grawitacyjnie na dół będzie ściekała. Następnym etapem to będzie poszukiwanie wszystkich rzeczy w szafkach, którym temperatura może zaszkodzić, takich jak elektronika. Tu widzę kwiatek i inne rzeczy, gdzie są jakieś płyny. To zaraz wszystko tu sobie wyłożę. No to ci znalezisko! Kremik orzechowy znalazłem, nienaruszony. Przyda się na śniadanko. Tu jeszcze znalazłem miskę z płynami sprzątającymi, to też zabiorę, bo to zapewne o mydło też może zamarznąć i rozsadzić.
I chusteczki też zabiorę, bo zamarznięte chyba utracą swoje właściwości. W lodówce jeszcze kilka pozostałości mamy. Jakiś ketchup. To też pozabieram. I obowiązkowo lodówkę zostawiamy rozszczelnioną, żeby nic nam tutaj nie pleśniało. Z tylnej szafki też wyjąłem kilka rzeczy, między innymi taki piecyk, który jest fajny, żeby się dogrzać, żeby coś wysuszyć, i wagę do haka i do butli z gazem. Pewnie nic by się z tym nie stało, ale już jak wyjmuję wszystko, to wyjmę, bo tam też jest jakaś elektronika w środku, żeby nie zawilgotniało. Zastanawiam się, czy zabierać te wszystkie materace do domu na zimę, bo tutaj jednak jest wilgoć. Tu jest tylko taka gąbka w środku. Jest wilgoć. W sumie jak w to wejdzie i zamarznie, to czy się coś stanie z tym? Ważne, żeby jak to zamarznie, żeby na tym nie siadać ani tego nie ruszać, żeby się nie połamało, ale tak jak <clears throat> to będzie. No nie wiem, chyba to tak zostawię. Zostawię takie przerwy, żeby to sobie tam oddychało. Bo w sumie w samochodzie w zimę też fotele zamarzają i się na nie siada, na zamarznięte i tam jakoś tragedii z tym chyba nie ma, nie wiem. Może wy macie jakąś większą wiedzę na ten temat, to piszcie w komentarzu. No dobra, wnętrze mam chyba opróżnione. To są rzeczy, które mam do zabrania. Koce, poduszki, pościele do wyprania, ekspres do kawy, te wszystkie szpargały z szafek, które mogą zamarznąć albo którym mróz może zaszkodzić. No i dwa worki z pościelą. Zobaczę jeszcze w bakiście, co słychać. Dobra, jeszcze zobaczmy, co tam w tej bakiście słychać. Tutaj mam płyn do toalet. Jego też zabiorę. Bardzo dobry płyn, jeśli by ktoś szukał. W ogóle żadnych przykrych zapachów z toalet nie ma. To jest koncentrat, tylko słabe zakrętki robią. To sobie wywalimy. Nie jest potrzebne. O! Tu mam zbiornik na szarą wodę. Ja go ostatnio bardzo dokładnie wypłukałem, ale żeby tam wiadomo, że jakaś wilgoć zawsze została, żeby to nie gniło w środku, to zrobimy tak, zostawię go otwartego. Tu w bakiście jest wentylacja, To sobie będzie otwarte i ta woda zapewne zaraz z niego resztka wyparuje i nic nie powinno się z tym stać złego. Założę jeszcze te kratki na zewnątrz do lodówki, bo tutaj będzie na pewno padał śnieg, deszcz, będzie zacinać. To sobie założę, bo ta lodówka działa w ten sposób, że żeby chłodziła, to z drugiej strony musi grzać. I tu jest wpust powietrza, a tam uchodzi gorące. Ale teraz na zimę to nie jest potrzebne, żeby tutaj była taka wentylacja do środka. No dobra, wszystko już chyba ogarnięte. Mam nadzieję, że to wystarczy i nic się nie stanie z przyczepką podczas zimy. Teraz tylko muszę te wszystkie rzeczy zabrać do domu. Dzięki za obejrzenie filmu i widzimy się w następnych odcinkach. Hej!